Jest to pierwszy odcinek, który zafunkcjonuje po zakończeniu całego serialu w tv4. Przez ten czas nie wydarzyło się właściwie nic, także będziecie mogli kontynuować dalsze losy. A, to ze mnie, przepraszam. Dalsze losy rodziny Owensów. W takim razie bez zbędnych przemów przejdźmy do konkretu. Panie i panowie, spadkobiercy!
Były te konie, które Dorin chciała mieć na ślubie.
To były konie?
Krew! Krew!
Jezus, tamuj!
Ken!
Tamuj ją! Głaszczę go!
Kto mnie głaszcze?
To ja!
Kto mnie głaszcze?
Warren!
Kto mnie głaszcze?
O, nikt już teraz!
Poczekaj na dżingiel! Kto mnie nie głaszcze?
On!
Ken! Ken, do jasnej cholery wstań!
No, dawaj!
Nie będę słuchała! Jak mi Warren, znaczy...
Dawaj go!
Jak mi Warren to zrywa, nie będę tego słuchała!
Dlaczego masz na cycku napisane 30?
Bo mam tyle lat.
Chyba w branży.
A może jajka były obsmarowane karmą dla koni i kazałeś nam wszystkim przeciągać nogawkę? Przez nogawkę, żeby samemu nie mieć woni dla koni satysfakcjonującej.
Dlaczego, a powiedz mi, dlaczego się z tobą nie ożenił? Nie wydaje ci się to dziwne? Bo najpierw musiał wywalić kasę na ciebie. Nie masz podejrzenia. Najpierw twój ślub był najważniejszy. Twój ślub! Twój i ta twoja ciapa Ken!
Kto miałby zysk największy z tego, że 5000 koni przebiegnie przez to miejsce?
Stadnina?